Hejo, hejo, witam Was w kolejnym dniu kolejnych vlogmasów. E, u mnie jest godzina około ósma, ja dopiero wstałam, właśnie wstawiłam sobie wodę na kawę. Antek wracał z pracy i słuchajcie, jak on mi pokazał, jak wygląda stan dróg obecnie, tutaj wkleję Wam zdjęcie, to ja myślałam, że to dosłownie jest jakiś nieśmieszny żart. E, dlatego, że kurczę, ja muszę dzisiaj dojechać do stajni. A to nie będzie takie proste z tego, co widzę. W ogóle sorry za jakość, ale no są jeszcze tutaj pozasłaniane okna i wszystko, bo spać niestety poszłam przez pracę jakoś po trzeciej. Także no i tak w miarę szybko wstałam, jak na to, o której poszłam spać. Jest masakra, słuchajcie, jest taka masakra. Ja już myślałam naprawdę, wiecie, że obudzę się i, i nie wiem, Antek już będzie w domu, czy coś, no bo Antek zawsze, wiecie, no jest, no nie wiem, siódma, tak po szóstej, a dziś dosłownie ósma i dalej go nie ma, no przez te drogi. Już gorącą wodę. Zalewamy sobie kawusię. Zaraz Wam pokażę w ogóle, w jakim kubeczku ja mam tą kawę. Tylko odstawię. O, tu jest termoforek. Na termoforek jeszcze trochę trzeba poczekać, dlatego że... O nie, położyłam go na brud! O nie! Pewnie od kawy. Tutaj mamy kubeczek, który dostałam od widza z moim imieniem i z konikiem. I to jest z rudym konikiem, zanim jeszcze był Sullivan w ogóle. Piłam sobie kawę jeszcze takim mleczkiem. Eee, jedzonko Leosia już tutaj na niego czeka, ale jeszcze nie czas, żeby je dostał, także jeszcze troszkę. Wypiję kawę i mu dam na łóżku. Jak tam? Szalałeś wczoraj na śniegu, co? Dzisiaj też będziesz. Ojej, ojej. Okej. Biorę sobie moją kawusię, mój notesik, tylko łyczka wezmę. Tak? Pych. Ej, nie, nie, nie! Ja chciałam, żeby się zoomowało. <laughs> No tak, no tak, no tak. Tak. Leoś to jest w ogóle pies, który ma bardzo duże problemy z emocjonalnością. E, ma mega duże problemy, jeśli chodzi o e, takie powstrzymywanie emocji, jak gdzieś jedziemy, czy właśnie jak są pieski, ale nie to, żeby się na nie rzucał, absolutnie nie, po prostu strasznie tłamsi w sobie tą, te, te, te emocje, e, przez to mu się ciężko skupić. E, Leoś jest właśnie takim pieskiem, no, z którym naprawdę trzeba długo, trzeba umieć naprawdę umiejętnie pracować. Tak, bo mm, No takie emocje nadmierne mogą się przekładać na agresję. Zdarzało mu się parę razy właśnie gdzieś tam, może nie agresją, ale ten wybuch emocji, nie w moją stronę, ani w stronę Łukasza, ale no był, był niejednokrotnie, więc no ćwiczymy z nim, staramy się szukać rozwiązań, zadań, które mu gdzieś tam pomogą. Też jesteśmy już za tym, żeby go wykastrować, także szukamy teraz fajnej kliniki, która gdzieś tam, wiecie, zrobi to bardzo profesjonalnie.
Ja wyszłam z psem właśnie. <laughs> Jedzie do rodziców Łukasza, bo my jedziemy do stajni. Już myślałam, że nam dzisiaj to nie wypali, dlatego że kurczę, no dziś jest naprawdę brzydka pogoda. Na zasadzie na drogach brzydko. Chodź, Leo.
Pięć, więc może muszę kupić lepsze. Dawaj sześćset, G klasę albo Bentley.
Siemaneczko, siemaneczko! Witam Was już z auta. Antek ze mną. Wpadajcie do, wpadajcie do Antka na vloga, na kanał w ogóle, bo u Antka też są vlogmasy.
Hejo!
YouTube na złość nie wysyła powiadomień w ogóle z tych vlogmasów, więc...
Moich, moich, bo twoje od razu, po opublikowaniu od razu powiadomienia, a u mnie wleciały już dwa vlogmasy i ani jednego powiadomienia jeszcze nie było.
Mm. Tak, ale słuchajcie, ten, który teraz będzie nagrywany, będzie totalnie wyjątkowy. Uwierzcie mi, że to będzie mega wyjątkowy vlogmas, także musicie to zobaczyć też z perspektywy Antka, bo jedziemy w teren razem. Na...
I tak naprawdę pierwszy raz, no my razem, sami, bez nikogo.
Tak, i to na swoim koniu, w sensie ja biorę konia ze stajni, tego, którego widzieliście wcześniej już tutaj u mnie na kanale, bo jadę na Ziwie, a Antek jedzie na Sullivanie oczywiście, także Antek pierwszy raz w życiu na własnym koniu sam będzie jechał pierwszy,
No. No.
bo Sali...
Wpadajcie, oglądajcie.
Tak, także my jedziemy, mam nadzieję, że niedługo dojedziemy, jest jakoś przed czternastą, po... no równo czternasta. No, także jedziemy, bo, bo ta pogoda została, bo tak świeci słoneczko, że... Dojechaliśmy do stajni. Ledwo co Antek zaparkował. Jest serio zimno i w ogóle. Ale no co, my działamy szybko, widać konie. Działamy, działamy. Bierzemy je i lecimy w terenik. No szybko, szybko. Dobra, ja przygotowałam tutaj rzeczy i idziemy po koniurki. Zobaczcie, nasze stoją razem. <laughs> A ja dziś zabieram Ziwcie ze sobą. To jest Ziwusia. Ziwusia ma śliczną maść. E, e, e. Przynajmniej błota nie ma. Spójrzcie, jaka ona jest piękna. Taka jestem piękna. Jezu, ślisko. No, zobaczcie, jest tak zimno, że koniom normalnie się tu porobiły sople. Ja cię. Antek poszedł po rękawiczki, a Sullivan łapie kumpli i podrywa klaczki z <laughs> za ogródka. Tam stoi kucyk, już nie wiem, chyba nie złapie tego. Ale tak śmiesznie. O, tam coś widać, uszka. A jest tak zimno. No i co, już nie robicie tego, co robiliście przed chwilą? Mhm. Sullivan, ty się zaraz tam zaplączesz w coś. O. Jak zaczepia. Nie masz rękawiczek? Do gdzie one są? Słuchajcie, dzisiaj spróbuję ubrać yy, na Ziwcie ten czapraczek z Equesta. Zobaczymy, jak on będzie się prezentował. Niekoniecznie może do siodła, które będziemy ubierać. Ale patrzcie, jak ładnie wygląda, jak ten kolor i w ogóle do tego kantarka jej pasuje. No ciekawe. Ciekawe, Ziwcie, jak to będzie. No i dobra, z siodełkiem czaprak wygląda tak, bardzo ładnie. <laughs> Ogólnie cały czas pada śnieg. Trzeba szybko jechać albo przykryć czymś siodełka, żeby się nic nie stało. No tak jak mówię, to jest ujeżdżeniówka, więc nie bardzo, ale no niestety nie mam innego siodełka aktualnie. Dobra, ruszyliśmy już. Antek, patrzcie! <laughs> W stroju Mikołaja jedzie. <laughs> Także ruszamy, ja na Ziwci kochanej, a Antek na Sulliwanie. Zaczęło śnieżyć strasznie, ponoć w terenie bardzo, bardzo dużo śniegu jest. No zobaczymy, jak sobie chłopaki poradzą. <laughs> Co? Nie! Wszystko dobrze z tyłu. Super koń. Brawo, Ziwa, super. No tak. Uwaga. Tak.
Super koń. Przez ten śnieg fajnie, bo wydaje się, że jest y, jaśniej, nie?
Tak, jak przychodzi noc, to generalnie też jest jakby jasno, o ile nie ma chmur.
O ile nie ma chmur, no.
No, tak to księżyc odbija, czy śnieg odbija.
Tak! Super!
Wiadomo, jak miałbym jakieś to też inaczej.
Nie no, jasne. Dobra, my wracamy. Już jesteśmy na takiej drodze, no, do domku. I coś wam powiem, to jest hit. Co robiliście?
Galopowaliśmy,
Tak!
ale...
Znaczy ja nie galopowałam.
E?
Ja nie galopowałam.
Sali pod...
Sali podgalopował, no bo Ziwa bardzo szybko e, kłusem e, idzie. Ona w ogóle mega szybka, taka torpeda to jest. E, ale ten, a Sullivan nie mógł nadążyć i podgalopował sobie. <laughs> A ja cały teren mówiłam do Antka, no weź pod górkę, no weź zagalopuj, no weź Antek. Nie, nie. A ja mówię, no weź, no weź, Antek, nie, nie, nie czuję się gotowy. Tymczasem Antek dziesięć minut później galopujący na Sullivanie, ja tylko słyszę, ła, ła, Sullivan, Sullivan. A nic się nie działo. I później ja się pytam Antka, jak było, a Antek, no nie było tego czuć.
No ale nie spodziewałem się.
Powiesz więcej na swoim vlogu, nie?
Tak.
Tak.
Vlogmas.
Na vlogmasu.
No to tu.
O, już widać na nagraniu nawet, że się tak ciemno robi. Na nagraniu, że się ciemno robi. E, generalnie to urwało mi się ogłowie. E, <clears throat> to znaczy, my stępowaliśmy chyba w ogóle i ono po prostu puściło. E, nie, przeszliśmy do kłusa. My przeszliśmy do kłusa, dosłownie parę minutek pokłusowaliśmy. Ja chciałam, wiecie, przytrzymać konia, żeby w Antka tyłek nie wjechał i normalnie puściło, bo to było takie na takim rzepie, bo to nie, nie ogłowie takie, wiecie, tylko side pull i to tam było takie, takim czymś połączone i to po prostu puściło i <laughs> cały teren jechałam sobie na, no, na uwiązie, a co tam? <laughs> Nie róbcie tego w domu, tak to jest mało bezpieczne. <laughs> Tak. <laughs> O nie! Szybkie szoty jak M P P. <laughs> No. E, tak, że no właśnie, więc to się tak stało i to było tym przyczepione i, i tutaj z drugiej strony też to jest. O, tak to było. I po prostu, no, pęcło. I to się w sumie stało na początku terenu, ale daliśmy radę. Także nie jest źle. Ściągam. Dobra, słuchajcie, ja już siedzę w aucie, Antek wszystko popakował, Sullivan poszedł na padok, Ziwa została w boksie. Yy, właścicielce Adze, którą strasznie pozdrawiam i w ogóle przepraszam za to, że tam to wędzidło, co wędzidło, to ogłowie się zerwało. Wydaje mi się, że to było przez to, że po prostu jest zimno i ta skóra była taka, no nie wiem, bo tam już było coś reperowane. I ta skóra była chyba zbyt twarda, tak mi się wydaje, no bo... Bo to się wszystko działo w wstępie, ledwo co zaczęliśmy, dosłownie do na samym początku. I tak fajnie, że ten teren taki wyszedł, bo, bo naprawdę, no Ziwa jest szybkim koniem, także było, było naprawdę dobrze.
Nie no, bajka.
Ja mam kocyk, grzane dupy włączone. Zima w stajni.
No.
<laughs> Jutro znowu to samo.
No.
No, także do zobaczenia jutro, trzymajcie się.